Po wygranej w czwartej rundzie indywidualnych Mistrzostw Europy w Czarnogórze apetyt na to, żeby się rozpędzić i wygrać po raz pierwszy w tym turnieju dwie partie z rzędu był niemały. Kojarzenie jakie się trafiło, no to trafiło się takie średnio na jeża, można powiedzieć, ale na tym etapie turnieju ciężko tutaj trafić na zawodnika, który byłby łatwym kąskiem do e, schrupania, chociaż niektórzy zawodnicy na poziomie trzech z czterech trafili bardzo fajnie, bo na przykład arcymistrz Motylow został skojarzony z zawodnikiem dwa tysiące dwieście, no więc raczej nie płakał. Natomiast ja trafiłem na zawodnika z Turcji, siedemnastoletniego, dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt ranking, czyli jednym słowem talent. Talent może nie poziomu Gukesha, ale zawodnik, który coś tam potrafi, który jak przeglądałem jego partię, no to radził sobie z zawodnikami nawet poziomu dwa tysiące siedemset całkiem przyzwoicie. Oglądałem partię z Andrzejkinem, w której bez problemu zremisował. Tutaj przegrał w drugiej rundzie z Deakiem po bardzo ciekawej batalii. No i wiedziałem, że to nie będzie łatwy przeciwnik, natomiast trudno mi go było rozszyfrować, bo z jednej strony wydawało mi się, że gra dość takie przypadkowe rzeczy w debiucie, raz może zagrać tak, raz może zagrać inaczej, tak jakby się no, cieszył grą, właściwie w moim stylu trochę. I też wydawało mi się, że z jednej strony z zawodnikami poziomu gdzieś tam dwa tysiące sześćset plus może grać tak bardziej spokojnie, ale okazało się, co powiedział mi po partii, że dzisiaj stwierdził, że będzie grał jak najostrzej się da. A jako że ja też w sumie nie odmawiam zaproszenia do takich bitew, no przynajmniej nie zawsze, no to partia mogła i powiem wam szczerze, poszła w kierunku fajerwerków, a to wszyscy kochamy. Także do dzieła. E cztery ze strony Adala Tarhana, bo tak się przeciwnik nazywał. Ja E pięć, konik F trzy, konik C sześć, koń, goniec C cztery, koń F sześć, włoska po raz kolejny i tutaj wyskoczyłem po raz pierwszy w, w karierze z ruchu D pięć. Ruch D pięć kiedyś uważany był za ruch bardzo słaby, natomiast komputery pokazały, że i tak można grać. Bicie, bicie, roszada i w tym momencie nieoczekiwanie czarne mają aż trzy ruchy i wszystkie są w miarę grywalne, czyli goniec E siedem, goniec C pięć i skoczek B sześć. Goniec C pięć na przykład Z dużą taką radością stosuje turecki arcymistrz dwunasto czy tam trzynastoletni Erdogmus, który grał tak z Wołkitinem na Ekstralidze i wygrał dzisiaj nawet z Deakiem, tak zagrał, jeśli się nie mylę. Jest to zatem linia absolutnie grywalna. Ja natomiast miałem przygotowane już od pewnego czasu posunięcie skoczek B sześć, na co białe mają zasadniczo dwa ruchy, czyli trzeba tym gońcem odchodzić albo na B trzy, albo na B pięć. Ruch goniec B pięć daje białym lekki plusik, ale pozycja ma raczej charakter remisowy. Przeciwnik zgodnie ze swoją przedpartiową doktryną chciał grać ostro, zagrał goniec B trzy. To jest na pewno kierunek do, do troszkę szalonej pozycji, chociaż jak się zastanowimy, to właściwie, i to mnie w ogóle olśnienie natknęło podczas partii, to my mamy odwróconą pozycję z, z jakiejś tam szkockiej, tak? No bo jakbyśmy sobie to zrobili tak i, i, i zrobili taki debiut, e, przepraszam, konik F trzy, konik C sześć, tak, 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 e, tak, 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 powiedzmy tak i zaraz jakieś D sześć, no to są bardzo podobne układy tutaj. Więc ta pozycja, która tutaj staje, no to po, po ustawieniu na przykład skoczka na C trzy, no to jest odwrócona, odwrócona, oczywiście ja tutaj czarnymi gram, e, troszkę odwrócona szkocka. E, oczywiście no wszystko jest w szachach bardzo konkretne, więc to jest tylko taka informacja, <laughs> która mnie olśniła przy partii, ale to też pokazuje jakby, że, że, że ten to ustawienie czarnymi jest całkiem ciekawe po prostu, skoro białymi się tak gra na przewagę, to czarnymi pewnie fatalnie nie powinno być. Ja zagrałem goniec G cztery, wiążąc skoczka, H trzy, no przepraszam, H trzy, goniec H pięć, wieża E jeden. I tutaj czarne muszą grać hetman E siedem, żeby tego pionka obronić, no bo groźbą jest G cztery, skoczek E pięć. Inne ruchy za bardzo nie dają czarnym wyrównania z tego co pamiętam, ale hetman E siedem z ideą długiej roszady jest ruchem ok. Tutaj białe mają wybór. Przeciwnik tego nie znał, zagrał A cztery, co jest sensowne, A pięć, skoczek C trzy, długa roszada. Do tego momentu byłem przygotowany i tu wiedziałem tylko tyle, że białe gra- mogą zagrać skoczek B pięć i sobie gramy. To był jakby koniec mojej wiedzy. Były zresztą takie partie po skoczek B pięć. Natomiast przeciwnik zagrał goniec E trzy. I tutaj zacząłem sobie myśleć, że, że to może być fajny dzionek, bo, bo po pierwsze mam więcej czasu, po drugie pozycja mi się podoba, po trzecie, po trzecie no dużo tutaj ciekawych rzeczy się może wydarzyć. Zagrałem F sześć, co wydawało mi się naturalne. Bronię pionka I, i patrzę, co przeciwnik zrobi. Ewentualne bicie, no to właśnie tak jak mamy te struktury ze szkockiej, niewiele białym daje, zwłaszcza jeżeli ja w perspektywie może gońca tu postawię. Tutaj jeszcze liczyłem skoczek D pięć, hetman C pięć, wisi skoczek i tak naprawdę nie wiadomo, dlaczego to miałoby być przesadnie dobre dla, dla białych, a może jest po prostu wręcz złe. Także przeciwnik zagrał hetman E dwa. Ja tutaj zagrałem ruch nie wiadomo czy najlepszy, bo można zagrać G pięć od razu. Ja stwierdziłem, że najpierw zagram król B osiem, bo ten król raczej tutaj stoi lepiej. Taki profilaktyczny myk. Widzimy, że pole E sześć jest niebronione po ruchu F sześć. W jakimś momencie może dojść do jakiegoś szacha i ten król tu raczej lepiej stoi. Dlatego tak zagrałem. Białe wieża A D jeden, ruch stosunkowo logiczny, jak już się zagrało hetman E dwa, tu nic innego się nie spodziewałem. Jeżeli białe w tym momencie nie wybierają planu jakiegoś związanego z D cztery, no to właściwie jedynym sensownym planem jest zagranie w ten sposób i szukanie tutaj otwarcia pozycji w jakimś momencie. I tutaj miałem troszkę rozdarte serce, bo wiedziałem, że idee G pięć są bardzo silne, ale zastanawiałem się, czy w tym układzie nie mogę wybrać jakiejś ścieżki na, na coś w stylu pozycyjnego plusa. Bo tutaj wydaje mi się, że, że coś takiego może mieć miejsce, wliczając w to coś w stylu nawet jakiegoś spokojnego konik C osiem, chociaż akurat to mi do głowy jakoś teraz mi wpadło, a nie przy partii. Żeby po prostu odejść tym skoczkiem i potem szykować atak, żeby nie dawać nawet tych, tych możliwości w jakimś momencie goniec B sześć. Więc nie wiem, czy tutaj nie można jakiegoś profilaktycznego ruchu. Chciałem hetman D siedem, ale to jest skoczek E pięć, wykorzystanie słabości taktycznej na H pięć i tracę pionka, bo widzimy, że tutaj to nie działa. Natomiast myślałem przez moment o ruchu hetman E osiem, broniąc gońca, wyprowadzając tego gońca, ale stwierdziłem, że kurczę, no on zagra G cztery, ja odejdę gdzieś tam sobie gońcem, on zagra D cztery i za chwilę ja tu mogę stanąć gorzej. No taka pozycja na przykład, no to jest, jest pozycją, w której ja się myślę, muszę tutaj troszkę tłumaczyć. Może nie dużo, ale, ale na pewno tutaj nie jest, no to, to nie jest pozycja, w której walczę o, o cały punkt. Dlatego G pięć zagrałem. Właściwie może bez jeszcze jakiejś wielkiej groźby, ale na przykład pojawia się plan hetman G siedem. To widziałem w jakichś innych liniach w przygotowaniu, że ten hetman tu lądował po to, żeby wyprowadzić gońca, żeby przygotować szturm po linii G. Bardzo logiczne. Białe G cztery, no i tu tak zrozumiałem, że ja trafiłem na takiego troszkę rzeźnika, bo G cztery to tak mało kto, zwłaszcza ze starszego pokolenia, w ogóle by rozpatrywał tego typu rzeczy. A tutaj zawodnik grający białymi się specjalnie nie przejmuje, że sobie osłabia króla.
No i na początku planowałem goniec F siedem, ale goniec F siedem to bicie, bicie D cztery, właśnie podobna śpiewka jak wcześniej. I to nie jest chyba dla mnie dobre. Tutaj być może stoję po prostu gorzej. Zresztą może w ogóle D cztery można od razu zagrać, jeszcze, jeszcze lepsze. Bo wtedy hetman tutaj stoi niezbyt dobrze, goniec się nie może rozwinąć. Dlatego zagrałem goniec G sześć, nie będąc pewnym, co się dzieje, no ale plan mam prosty, H pięć zbić i dać mata po linii H. Także nie ma tutaj specjalnej trudności. Przeciwnik nie może stać na miejscu, bo jak stoi, no to przegra, więc gra D cztery. Też bardzo logiczne posunięcie, ale ja myślałem, że jak zagra... Ja się bardziej tutaj spodziewałem goniec B sześć, bicie na B sześć i wtedy ruchu D cztery. I to wydawało mi się bardzo ciekawe. Wtedy zastanawiałem się, czy nie mogę zagrać H pięć i na bicie wieża D jeden, wieża D jeden, H G. Wydawało mi się, że to może być bardzo groźne i na przykład w ten sposób wygrywam partię. Takie rzeczy mi się tutaj bardzo podobały. No on zagrał D cztery. Tutaj dużo nie myśląc zagrałem ruch E cztery. Teraz myślałem, że on pójdzie konik H dwa, żeby konik troszkę tam w defensywie pracował, ale nie wiadomo, czy to jest dobre. On zagrał koń D dwa. I w tym momencie po raz kolejny miałem rozkminę, bo mogę grać H pięć i zapalić szachownicę, bo wiadomo, że po H pięć nastąpi D pięć i wszystko zaczyna tutaj wisieć z każdej możliwej strony. A mogę zagrać być może jakiś ruch yy, yy, profilaktyczny albo mm, taki przynajmniej sklejający, na przykład skoczek B cztery, żeby mm, nie, nie uniemożliwić ruch D pięć. To nie jest taki głupi ruch. Po tym ruchu widzimy, że białe troszkę są w kropce, ale mi się nie podobało posunięcie F trzy. I jeżeli bicie, to skoczek F trzy, pionek jest obroniony na polu C dwa i następnie hetman idzie na F dwa, jakieś D pięć idzie. Nadal wydaje mi się, że tutaj no na przykład H pięć, hetman G dwa. Wszystko jest obronione, na przykład taka pozycja. Ja tego mata jeszcze nie daję. Wy-, wygląda, no nie wiem, taki jakiś goniec tutaj em, będzie szedł, ale czy to wszystko jest takie proste? Może to jest świetna pozycja dla mnie, e, bo jednak linia H jest otwarta. Więc pytanie, czy, czy na przykład taki ruch nie był dobry. Oczywiście no, F trzy nie jest w żaden sposób wymuszone. Może jest jakieś inne tutaj posunięcie typu, typu D pięć anyway, ale e, tak, no to ja po prostu mogę jakby prawdopodobnie pobić to wszystko do końca. No i może tutaj po jakimś skoczek C cztery on łapie jakiś cień inicjatywy, no ale pionek jest, raczej bym tutaj nie rozpaczał. Także to jest, to jest zagwozdka, czy nie warto było w tym momencie zagrać czegoś innego, ale ja H pięć, bo wierzyłem, że po D pięć nie ma tu innego ruchu, yy, powinno być ciekawie.
Na początku chciałem w ogóle pobić na, na pole G cztery, ale nie podobało mi się, że wtedy D bije C sześć po prostu, wieża H trzy. No i do tego mata jest jeszcze dość daleko, więc białe chyba po prostu mogą zagrać skoczek F jeden i skoczek G trzy. No i, i właściwie chyba przegrywam. No, przynajmniej ja nie widziałem, w jaki sposób tutaj kontynuować, zwłaszcza że na taki ruch jest po prostu wieża bije D sześć i, no i pewnie koniec partii. Także to chyba jest przedwczesne. Zagrałem zatem skoczek E pięć. Teraz spodziewałem się, że przeciwnik zagra D sześć, ale na D sześć ja chyba mogę pobić i na to zbić tak, teraz zbić tak i wydaje mi się, że to może być po prostu wygrana pozycja. On zagrał skoczek E cztery, ja zagrałem H G, no i on zagrał D sześć. Znowu to wszystko wydawało mi się stosunkowo wymuszone. Może on miał jakieś inne ruchy, ale przyznam się szczerze, nie wiem jakie, no bo H G, hetman H siedem, ten, ten mat tutaj grozi bardzo mocno. Tego typu historie, no to umówmy się, po prostu równy materiał, a ja daję mata, no tam pion mniej nie ma znaczenia, więc to, to nie ma sensu. Natomiast on gra D sześć, ruch, który, ruch, który absolutnie jest kluczowy w tym momencie po H G cztery. Na początku chciałem zbić pionkiem C D sześć, ale mm, po to, żeby wieża była na ósemce, zaraz zobaczycie, o co chodzi, ale no nie byłem pewien, bo on bije na B sześć, atakuje wieżę. Jeżeli ja zagram teraz hetman H siedem z ideą na goniec D osiem hetman A H trzy, no to po pierwsze, po pierwsze w tym układzie on ma już wieżę i jedną figurę za, za hetmana, znaczy przewagi. No nie, ale tu akurat chyba wygrywam, bo na konik G trzy jest konik F trzy, tak? I, i, i ten mat tutaj raczej wejdzie, no bo, bo na to można odejść, nawet szacha nie ma kolejnego. Więc tutaj na, na, na posunięcie hetman H siedem w tym momencie nie podobał mi się jakiś ruch. Nie wiem, czy to nie było po prostu skoczek G trzy i na hetman, jeżeli skoczek F trzy, a nie, tutaj skoczek F trzy, tak? Tutaj znowu skoczek F trzy wygrywa. To co mi się nie podobało po gońcu B sześć? Goniec B sześć, hetman H siedem. Znaczy być może tutaj jeszcze jakieś szachy on może zrobić. Albo uciec, albo jakoś, no właśnie, kurczę, ta pozycja jest tak niesłychanie skomplikowana, że nawet teraz y, mi się wszystko dwoi w oczach. Jest jeszcze ruch hetman F jeden, o właśnie, taki ruch jest. I rzecz w tym, że jak skoczek tak, tak, to nie wiadomo właściwie, dlaczego ja mam tutaj wygrywać.
I to, to może było rzeczą, która mi się nie podobała. Mam figurę mniej, mata nie widać, a on ma jakieś resursy tutaj, żeby podłączyć gońca do obrony czy coś takiego. Ja zagrałem wieża D sześć, co wydawało mi się silne. I teraz tak, jeżeli goniec C pięć na przykład, to sądziłem, że coś takiego tutaj wygrywa. Te, ten motywy zawsze są dość logiczne. On pobił skoczek D sześć i tutaj no jestem z siebie zadowolony. Tak mi się wydaje, że dobry ruch zagrałem hetman. Znaczy ja poniekąd już wiem, w którym momencie co mogło być, bo, bo rzuciłem okiem, więc y, hetman H siedem, nie wiem, czy było optymalne, ale ja byłem, y, no taki, wydawało mi się, że to jest fajny ruch, y, bo no mam wieżę mniej i gram spokojny ruch hetman H siedem, który nawet nie napada na mata w jednym ruchu. Ale oczywiście, no o co chodzi? No mogę zacząć od skoczek F trzy, ale wtedy hetman, myślałem, bije na F trzy, G F trzy, goniec bije na B sześć, hetman H siedem i mamy taką pozycję. No on ma wieżę i dwa skoczki za hetmana, ale ja po pierwsze teraz mam tutaj opcję widełek, a po drugie, a po drugie mm, król cały czas jest w macie. No i to jest moment, który, który był dla mnie mocno nieoczywisty, bo tutaj mm, równie dobrze mogę wygrywać, co przegrywać. Nie wiem, goniec C siedem na przykład, król, jak król odchodzi, no to, to pewnie nie jest to za dobre, bo to tego mata tam jest daleko. Tutaj nie wiem, jakiś skoczek E osiem może na przykład nastąpić, żeby przesłonić linię, no i to wygląda niezbyt dobrze. Jak hetman bije tutaj, no to kto wie, co się dzieje. Skoczek tutaj, jak hetman wraca, to jakiś goniec E sześć, no ale to, to jestem w stanie uwierzyć, że tutaj ja raczej wygrywam niż, niż, niż przeciwnik. Co mi się najbardziej tu... Może skoczek... A, skoczek tu mi się nie podobało chyba najbardziej. Skoczek tutaj i na przykład tutaj są takie idee, że jak zagram gdzieś gońcem, a tu mam taki ruch gońcem na przykład, ale tego ruchu... No właśnie popatrzcie, na przykład tak, tak, goniec tutaj, tu nie można, bo szach, a na to jest tak, tak i tak. O, na przykład takiego mata można podstawić. Więc tutaj jest mnóstwo różnych rzeczy i dlatego ja nie zagrałem skoczek F trzy, bo się tego strasznie bałem. Zagrałem hetman H siedem.
I teraz, no moim zdaniem kluczowe jest goniec bije B sześć. Moim zdaniem jest to kluczowe posunięcie i ja nie byłem pewien, co zagrać. To znaczy mam opcję skoczek F trzy przejść do tamtego, czego się bałem. Nie mam opcji hetman na H trzy z uwagi na... Myślałem, że z uwagi na to nie mam tego. I na to nawet goniec, goniec D pięć tu może być dobre. Teraz nie ma mata, a na takie coś tu jest hetman E osiem. Oj. I to jest mat. Natomiast y, oczywiście tu może być jakiś wtrącony ruch typu, no ale nie ma wtrąconych ruchów, bo grozi hetman A sześć. Więc no pozycja jest niesłychanie tutaj, y, a na to, y, jeżeli tak, no to jest wymiana hetmanów, tego nie można zagrać, a jeżeli tak, no to znowu skoczek któryś daje szacha i, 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 i prawdopodobnie na to jest wymiana, a, a w innym układzie jest jakiś tam szach gońcem i wieża D osiem, więc to pewnie jest przegrana. Także nie mogę hetman bije H trzy zbić. Ja myślałem, że tutaj albo, yy, znaczy chyba najbardziej, nie pamiętam co chciałem zagrać, bo jak C D, no to jest goniec D pięć. Jak C D to jest goniec D pięć. Mogę tutaj oczywiście się zadowolić yy, remisem, bo to jest remis z uwagi na to, że tutaj jest wtrącony szach i nie ma mata. Zauważmy, że goniec kontroluje pole na D osiem. Z tym, że no i może tak muszę zrobić. Jeżeli C D, to może to właśnie prowadzi do remisu. Mogę zbić tak, C B sześć i to może być niezłe. Chyba tak chciałem, bo na goniec D pięć teraz goniec bije D sześć. Po prostu mam już tylko jakość mniej i to jest dobra pozycja. A jak skoczek B pięć z atakiem na mata, to ja gram goniec C pięć tutaj. I jest teraz dużo gróźb na goniec D pięć prawdopodobnie rozstrzygające albo niemal rozstrzygające jest G trzy. Bo grozi bicie, a na skoczek D cztery teraz biję. Yy, tak. I nie mam pojęcia, co się dzieje. Może tu wygrywam, może przegrywam, na przykład tak, tak, jakiś goniec H pięć, yy, może coś innego. No pozycja jest ultra złożona i yy, oczy mi się rozbiegają, więc to jest taka pozycja, którą trochę bez <laughs> sensu komentować, bo komputer pokaże rozwiązanie w pół sekundy. Natomiast ja zagrałem hetman H siedem i tutaj był kluczowy moment, bo on zagrał skoczek na B pięć i ja już wiem, jak miałem zagrać i uwierzcie bądź nie, to była pierwsza myśl, która mi wpadła do głowy. Absolutnie pierwsza. To znaczy ja nie widziałem ruchu skoczek na B pięć, ja tu liczyłem goniec B sześć, ja tu liczyłem skoczek F siedem, nawet taki ruch bardzo dziwny. Chodzi o to, że trzeba tego skoczka przestawić, żeby grozić szachem. No, pokażmy też ideę skoczka B pięć, jak hetman H trzy, no to jest po prostu dość elegancki mat, prawda? Więc tak nie można zagrać. Więc po ruchu skoczek B pięć który mnie zdziwił. Poczułem, że wygrywam. I gdybym miał dwie sekundy, zagrałbym goniec C pięć po prostu od ręki. Ruchy, które rozpatrywałem, to goniec E siedem, D sześć, goniec C pięć i goniec B cztery, bo wszystkie te ruchy mają jeden sens, jeden cel, żeby wieża kontrolowała pole D osiem. Tu nie ma absolutnie żadnego innego celu w ruchu gońcem. Trzeba jednak zrozumieć, co się dzieje po ruchu hetman F jeden, bo ja ruszę gdzieś gońcem i on zagra hetman F jeden, tak sobie to liczyłem i nie byłem pewien, co dalej. To znaczy goniec C pięć, no wiem, że to jest wygrywający ruch, wybaczcie mi, rzuciłem okiem, zresztą rozmawiałem też z żoną, no to, to, to już mi powiedziała, co o mnie myśli. Natomiast goniec C pięć, hetman F jeden, skoczek F trzy, król H jeden i ja to widziałem. I tutaj nie byłem pewien, co dalej, no bo jak bije goniec E trzy, hetman E trzy, wieża E trzy, jak hetman H trzy, no to bicie, bicie, no to, to, to przegrywam po prostu, mam wieżę mniej. Natomiast ponoć wygrywa tu ruch goniec E cztery. No i to jest ruch, który chyba można przeoczyć, aczkolwiek ja widziałem tę ideę i z tego jestem niezadowolony, że tego, mając dużo czasu, bo ja miałem ponad czterdzieści minut, to trzeba było wyliczyć do końca. I to goniec E cztery chyba po prostu wygrywa partię. Chociaż no tak, tak, tutaj grozi podwójny szach. To wszystko pewnie nie jest łatwe, no bo tutaj ja też stoję w macie, prawda? Goniec C pięć, jakieś takie historie, tu jakieś F trzy. Ja to coś takiego widziałem, że jest nawet F trzy ruch, po którym ja muszę bić skoczkiem. No i pewnie wygrywam, skoro teraz wiem, bo ja mam tylko figurę mniej, ale no właśnie. I tego, tego żałuję, tego, że nie doliczyłem tego do końca, to znaczy tej linii tutaj, to trzeba było po prostu usiąść i, i wierzyć dalej. Natomiast no ja zachowałem się tutaj absolutnie niedobrze, bo, bo ruch goniec B cztery jest ruchem no niechlujnym, niechlujnie to było policzone. Ja widziałem, że jest goniec B sześć i nie mogę znowu tak zagrać z uwagi na tak, tak i, i, i teraz, nie, przepraszam, tu jest w ogóle ruch goniec A siedem. To jest ruch goniec dobry, bo na król C osiem jest goniec E sześć, a na król A siedem jest po prostu szach, tak, i no hetman E trzy chyba można zagrać. Być może jest jeszcze jakiś lepszy ruch, ale hetman E trzy jest wystarczająco dobry. Więc tutaj niestety muszę pobić. I jest goniec D pięć. Ja to widziałem, ale nie, nie, nie policzyłem tego dobrze. To znaczy na początku sądziłem, że mogę tu sobie zagrać w ogóle goniec bije C dwa i gramy dalej. Ale jak sobie pomyślimy tak na, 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 no, na rozsądek, że przecież mój król jest w macie, no to ja na dłuższą metę nie chcę grać tej pozycji, więc nawet jak on zagra, nie jestem pewien, czy to najlepszy ruch, ale goniec G dwa. No ja teraz mogę oczywiście zbić, na przykład tak i tak, ale na przykład taka pozycja, to ona pachnie golem, ale ja go nie strzelam, no bo ten król tutaj się świetnie chroni. Ja mam figurę mniej, no i o co chodzi, prawda? Także pogoniec D pięć z nie, niezbyt takim wielką radością pobiłem tutaj. I wydawało mi się, że absolutnie wymuszone jest goniec G dwa. Tu ruchu innego nie widziałem. Zresztą przeciwnik też go zagrał po dwudziestu sekundach, no bo grozi skoczek F trzy. Na nieoczekiwanie to jest nawet ruch skoczek D cztery i można próbować grać na wygraną białymi. No i właściwie to kompletnie tego posunięcia nie widziałem, że takie posunięcie może się pojawić. I, no i gramy. To co prawda mi się wydaje, że to, to jest w ogóle ultra niejasna pozycja, bo ja nawet jakbym taki wariant minimum zrobił, to mam tutaj dwa, cztery, sześć, trzy pionki w jakiejś dzikiej pozycji. Mogę też mniej materialistycznie postawić gońca i tutaj liczyć na jakieś G trzy, więc to to myślę jest chaos, natomiast no tutaj straciłem dynamikę. No i niestety po hetman H trzy on goniec G dwa i ja nie mam tu nic lepszego niż szach. Nie można teraz pobić z uwagi na wtrąconego szacha i bije hetmana. Tutaj zauważmy, że te maty nigdzie nie działają, bo wieża wszystko broni. Ale on gra król F jeden, ja muszę szach. Tak, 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 no i jest powtórzenie ruchów i, i remis. Remis, który, no myślę, jak to mówią, content wyprodukowałem, ale ta pozycja, gdybym zagrał goniec C pięć, to myślę, że po prostu wygrałbym ten pojedynek, bo tam warianty już znajdują się same. Oczywiście mogłoby być różnie, no jestem bez wieży, ale no żal, troszkę żal, bo byłaby fajna partia, no i też myślę, że parę fajnych ruchów znalazłem, no ale żeby wygrać partię, trzeba znaleźć wszystkie kluczowe momenty, we wszystkich kluczowych momentach dobre decyzje podjąć, a ja tego nie zrobiłem, no i stąd troszkę rozczarowujące stracenie połówki po partii, której raczej wstydzić się chyba nie muszę. Także trzy i pół z pięciu, no cztery z pięciu to byłby taki naprawdę fajny start. Jeżeli pięć rund to jest start, bo już właściwie mamy półmetek, zaraz szósta runda, po szóstej rundzie dzień wolny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, natomiast szanse trzeba wykorzystywać, zwłaszcza takie. I tutaj naprawdę sobie pluję w brodę, że nie pomyślałem troszkę więcej nad ruchem goniec C pięć. Bałem się tego, że za dużo czasu stracę, no ale pozycja jest tak ostra i jeden ruch ma taką wagę, że naprawdę trzeba być Trzeba policzyć do końca, a nie zgadywać, a ja troszeczkę zgadywałem. To się nie skończyło tak, jak powinno. No i stracona połóweczka. Tyle na dziś, moi drodzy. Jak zwykle zachęcam do podnoszenia łapek w górę, do komentowania. Tutaj dzisiejsza partia, myślę, daje trochę przestrzeni, żeby podzielić się <laughs> swoimi wrażeniami. I przypominam, że moją działalność w internecie można wspierać poprzez patro- platformę Patronite. Link do tego znajdziecie w opisie tego wideo. Do zobaczenia. Cześć!